Przesunięcie granic Polski na zachód i związana z tym utrata niemieckich terenów wschodnich są dobrze znane większości ludzi. Jednak rzadko wspomina się o tym, że po drugiej stronie istniały podobne plany. Również zachodni sąsiad, Holandia, planował ekspansję terytorialną kosztem Niemiec. Ten mniej znany epizod powojennej historii odzwierciedla głębokie blizny i zakorzenioną nieufność, jakie brutalny konflikt pozostawił w regionie. Holandia, wyniszczona materialnie i ludnościowo po 5 latach niemieckiej okupacji, widziała w możliwym rozszerzeniu swoich granic szansę na odszkodowanie oraz trwałe bezpieczeństwo. W związku z tym powstało kilka planów aneksji niemieckich terenów w Nadrenii Północnej Westfalii i Dolnej Saksonii. Najbardziej ambitne z nich obejmowały miasta takie jak Kolonia, Akwizgran i Münster, a holenderskie terytorium powiększyłoby się nagle o 50%. Podczas konferencji alianckiej w Jałcie w lutym 1945 roku wszystko wskazywało na to, że te zmiany granic zostaną wprowadzone w życie. Jednak ostatecznie wszystko potoczyło się inaczej. Czym były plany aneksji holenderskiej? Dlaczego ostatecznie się nie powiodły i jak wyglądałyby Niemcy dzisiaj, gdyby je zrealizowano? Wszystkie te fascynujące pytania omówimy w dzisiejszym materiale. Miłego oglądania. Niemiecka okupacja Holandii rozpoczęła się w 1940 roku. Holandia do samego końca ufała swojej neutralności, ale ostatecznie stało się jasne, że z Hitlerem nie będzie żadnych kompromisów. Niemcy znały tylko wojnę i ekspansję. W ciągu zaledwie 5 dni kraj został opanowany przez Wehrmacht, a królowa Wilhelmina uciekła na wygnanie do Londynu. Po raz kolejny ujawniła się wyjątkowo brutalna taktyka Blitzkriegu, w której nie liczono się z żadnymi stratami. Ponieważ Holendrzy nie poddali się natychmiast, Niemcy w ciągu kilku godzin zniszczyli całą starówkę Rotterdamu. Gdy zagrozili podobnym losem Amsterdamowi, ostatecznie złamano wolę dalszego oporu. Arthur Seyss-Inquart został mianowany komisarzem Rzeszy na okupowaną Holandię, którego zadaniem było całkowite przekształcenie kraju przy pomocy holenderskiego ruchu narodowo-socjalistycznego. Zgodnie z planem Hitlera, pokrewny germański naród, liczący blisko 9 milionów Holendrów, miał zostać systematycznie znazifikowany i po niemieckim ostatecznym zwycięstwie włączony do Wielkiej Rzeszy Niemieckiej. Na początku istniała jeszcze pewna sympatia między Holendrami a Niemcami, ale szybko się to zmieniło wraz ze zniszczeniem Rotterdamu, okrutnymi planami Hitlera i każdym kolejnym dniem okupacji.
Szybko stało się jasne, że polityka okupacyjna opierała się głównie na gospodarczym wyzysku Holandii, zwłaszcza przemysłu spożywczego, przymusowej pracy ludności i prześladowaniach holenderskich Żydów. Szczególnie ten ostatni aspekt od 1941 roku prowadził do nasilenia oporu przeciwko niemieckim okupantom. Hitler szybko zrozumiał, że jego plany zawiodą. W przeważającej części liberalnie nastawieni Holendrzy nie chcieli być reedukowani według jego ideałów, a nazistowska ideologia nie znalazła w kraju żadnego poparcia. W odpowiedzi zaczął stosować wobec ludności coraz brutalniejsze środki. Brutalność ta nasiliła się szczególnie po przełomie w wojnie, gdy alianci zaczęli posuwać się coraz dalej. Ważne szlaki komunikacyjne, mosty i porty były celowo niszczone, aby utrudnić mobilność zarówno ludności cywilnej, jak i sił alianckich, a także osłabić potencjał gospodarczy Holandii. Każdy przejaw oporu był brutalnie tłumiony, a prawie wszyscy Żydzi z kraju zostali deportowani. Dodatkowo dochodziło do masowego wyzysku holenderskich zasobów żywności. Przed wojną Holandia była jednym z najważniejszych eksporterów produktów spożywczych. Natomiast podczas okupacji wprowadzono racjonowanie, a brakowało niemal wszystkich podstawowych zasobów niezbędnych do życia. Kulminacja nastąpiła podczas zimy głodu w latach 1944-45. Gdy alianci zbliżali się coraz bardziej, a ludność rozpoczęła strajki, Niemcy zareagowali ostro i całkowicie odcięli zachodnią Holandię od zaopatrzenia w żywność. Wprowadzono jeszcze surowsze racjonowanie, gdzie dorośli otrzymywali mniej niż 1000 kalorii dziennie. Szacuje się, że ponad 20 tysięcy ludzi zmarło z głodu. Dopiero wiosną 1945 roku nadeszło wyzwolenie, kiedy zwłaszcza kanadyjskie oddziały zaczęły zdobywać kolejne tereny, aż w końcu wyzwoliły Amsterdam i Rotterdam. Wehrmacht ostatecznie skapitulował, a brutalna, niemal pięcioletnia okupacja dobiegła końca. Jednak już podczas świętowania zwycięstwa nad Niemcami zaczęły pojawiać się głosy domagające się odszkodowań. Odszkodowania te miały mieć charakter nie tylko finansowy, ale również terytorialny. Z poparciem holenderskiego ministra spraw zagranicznych w całym kraju rozprowadzano ulotki propagujące aneksję niemieckich terenów.
choć propozycje w tym zakresie różniły się znacznie. Podczas gdy jedni domagali się jedynie drobnych korekt granic, inni politycy apelowali o nową granicę rozpoczynającą się w Hamburgu. W ten sposób powstał holenderski Komitet na rzecz Ekspansji Terytorialnej, którego przewodniczącym został Bakker Schut. Bakker Schut opracował tzw. Plan Bakker Schut, nazywany również Wielkim Planem Holenderskim. Zgodnie z tym planem Holandia miała znacznie rozszerzyć swoje terytorium na tereny Dolnej Saksonii i Nadrenii Północnej Westfalii. Na potrzeby negocjacji przygotowano trzy realistyczne scenariusze. Przyjrzyjmy się im bliżej. Pierwszy, największy i najbardziej ambitny scenariusz to Plan A. Zakładał on włączenie do Holandii takich niemieckich miast jak Akwizgran, Kolonia, Münster, Oldenburg i Osnabrück. Hasłem tego planu było: granica Holandii leży nad Wezerą. Następny był plan B, w którym miasta takie jak Kolonia, Mönchengladbach i Neuss pozostałyby niemieckie. Ostatni, najmniejszy scenariusz to plan C, który obejmował obszar na zachód od Varel, całe Emsland oraz tereny wokół Wesel, aż do okolic dawnego księstwa Kleve. Wszystkie te plany były jednak wyjątkowo ambitne, ponieważ Bakker Schut zakładał, że cała niemiecka ludność z tych regionów musiałaby zostać wysiedlona, aby zrobić miejsce dla Holendrów. Byłoby to podobne do tego, co stało się z niemieckimi terenami wschodnimi, które przypadły Polsce. W przypadku wielkich miast, takich jak Kolonia, byłoby to jednak szczególnie trudne do zrealizowania. Mimo to powstał szczegółowy plan nazwany Ostland ons Land, Ziemia Wschodnia, nasza ziemia. Zawierał on kompletny harmonogram wysiedlenia całej niemieckiej ludności. Przewidywano jednak pewne wyjątki. Niemcy mogli pozostać, jeśli w czasie wojny wspierali państwo holenderskie, mówili w domu językiem dolnoniemieckim, bardzo podobnym do niderlandzkiego, zamiast niemieckiego literackiego, lub jeśli chcieli przyjąć obywatelstwo holenderskie. Propozycje te wywołały burzliwą debatę w holenderskiej polityce. Zwolennikami byli głównie rolnicy i katolicy, którzy liczyli na więcej ziemi oraz zwiększenie liczby katolików w kraju. Konserwatyści i liberałowie byli podzieleni, podczas gdy socjaliści oraz minister spraw społecznych, a późniejszy premier Willem Drees stanowczo się temu sprzeciwiali. Ostatecznie to Amerykanie położyli kres tym planom, choć podczas wojennych konferencji alianckich byli otwarci na takie pomysły. Sytuacja zmieniła się wraz z początkiem zimnej wojny.
Dla Stanów Zjednoczonych stabilne Niemcy Zachodnie były kluczowe, aby ograniczyć wpływy Związku Radzieckiego. Niemcy Zachodnie, które już zmagały się z napływem około 14 milionów uchodźców z terenów wschodnich, nie mogły być dodatkowo osłabione. Waszyngton chciał za wszelką cenę uniknąć dalszego podziału i osłabienia Niemiec Zachodnich. Wysoka Komisja Aliancka odrzuciła więc holenderskie plany aneksji przedstawione w 1947 roku. Tym samym plany A, B i C zostały odrzucone. Mimo to holenderski rząd nie zrezygnował i spróbował ponownie. W 1949 roku przedstawił uproszczoną wersję planu C, która obejmowała około 2000 km2. Wśród planowanych do aneksji terenów znalazły się wyspa Borkum, znaczna część Emslandu, Bentheim oraz miasta takie jak Ahaus, Rees, Kleve, Erkelenz, Geilenkirchen i Heinsberg. Jednak również ten plan został odrzucony przez aliantów. Ostatecznie, aby uspokoić Holendrów, na konferencji w Londynie pozwolono im na aneksję niewielkiego terytorium o powierzchni 69 km2, obejmującego wsie Elten i Selfkant. Dotknęło to około 10 tysięcy osób. Dodatkowo przeprowadzono drobne korekty granic w okolicach Arnhem i Dinxperlo. W 1963 roku rząd niemiecki wykupił te terytoria z powrotem, z wyjątkiem niewielkiego wzgórza w pobliżu wsi Weiler, które do dziś należy do Holandii. Jest to jednak temat, który można by szczegółowo omówić w innym materiale. Napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście o tym posłuchać. Gdyby jednak te plany rzeczywiście zostały zrealizowane, Europa wyglądałaby dziś zupełnie inaczej. Aneksjonowane tereny, bogate zarówno pod względem przemysłowym, jak i rolniczym, znacznie zwiększyłyby potęgę Holandii, która prawdopodobnie odgrywałaby dziś większą rolę w Europie. Z drugiej strony rozwój Niemiec zostałby poważnie zahamowany. Na dłuższą metę te aneksje mogłyby znacznie utrudnić pojednanie i relacje między Holandią a nowo utworzoną Republiką Federalną Niemiec. Mogłyby także wywołać napięcia wewnętrzne w samej Holandii. Jak sądzicie, jakie byłyby konsekwencje takich działań? Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach.
Unbedingt noch mein Video über das niederländische Dorf in Deutschland empfehlen. Ich verlinke es euch direkt hier. Viel Spaß beim Anschauen und ich sage ciao.